Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Żydów: gdybym ja wydawał świadectwo o sobie samym, moje świadectwo nie byłoby prawdziwe. Jest ktoś inny, kto wydaje świadectwo o mnie, a wiem, że świadectwo, które o mnie wydaje, jest prawdziwe. Wysłaliście poselstwo do Jana i on dał świadectwo prawdzie. Ja nie zważam na świadectwo człowieka, ale mówię to, abyście byli zbawieni. On był lampą, co płonie i świeci, a wy chcieliście radować się na krótki czas jego światłem. Ja mam świadectwo większe od Janowego. Są to dzieła, które Ojciec mi dał do wypełnienia. Dzieła, które czynię, świadczą o mnie, że Ojciec mnie posłał. Ojciec, który mnie posłał, On dał o mnie świadectwo. Nigdy nie słyszeliście ani Jego głosu, ani nie widzieliście Jego oblicza. Nie macie także Jego słowa trwającego w was, bo wy nie uwierzyliście temu, którego On posłał. Badacie pisma, ponieważ sądzicie, że w nich zawarte jest życie wieczne, a one dają właśnie o mnie świadectwo. A przecież nie chcecie przyjść do mnie, aby mieć życie. Nie odbieram chwały od ludzi, ale poznałem was, że nie macie w sobie miłości Boga. Przyszedłem w imieniu Ojca mego, a nie przyjęliście mnie. Gdyby jednak przybył ktoś inny we własnym imieniu, to przyjęlibyście go. Jak możecie uwierzyć, skoro od siebie wzajemnie odbieracie chwałę, a nie szukacie chwały, która pochodzi od samego Boga? Nie sądźcie jednak, że to ja was oskarżę przed Ojcem. Waszym oskarżycielem jest Mojżesz, w którym wy pokładaliście nadzieję. Gdybyście jednak wierzyli Mojżeszowi, to i mnie wierzylibyście. O mnie bowiem on pisał. Jeżeli jednak jego pismom nie wierzycie, jakżeż moim słowom będziecie wierzyli? Oto słowo Pańskie.
Pozwólcie, że posłużę się tym, czego byliśmy przed chwilą świadkami, <laughs> że ojciec Wojtek sobie siadł tam i by się wydawało, że jest mniej nadający się do tego, żeby przeczytał Ewangelię. Ale szybko zrozumiał, że jest nadający się. <laughs> I przeszedł sobie tu i przeczytał Ewangelię. Myślę, że to jest bardzo ważna lekcja i ona jest zawarta też w tym słowie. I w pierwszym czytaniu, kiedy Mojżesz rozmawia z Bogiem i że niby ten lud się taki nie nadaje, prawda? Czy on się nie nadaje? Tak naprawdę w tym dialogu jest No taka piękna odsłona miłości, że Mojżesz mówi, przecież to jest twój lud, to jeżeli twój, to się nadaje. I nawet jak Pan Bóg robi prowokację i mówi, nie, to jest twój lud, Mojżeszu, to Mojżesz, ale jednak twój. I to jest to, nie? Że się nadaje. Dlatego, że twój to się nadaje. Nie? I tak samo jest w tym dialogu z faryzeuszami. Nie? Kiedy Jezus nikogo nie chce wykluczać, tylko mówi, wy sami siebie wykluczacie. I tak myślę, że to jest taka prosta uwaga do naszego życia duchowego. Czasami popadamy w takie czy inne myśli, że się tacy czy takie nie nadajemy. Że jesteśmy jakoś za daleko, że może ktoś bardziej, że ktoś lepiej, niech inny i tak dalej, i tak dalej. Takie bardzo proste wykluczanie samego siebie, zupełnie niepotrzebne. Nie? Idźmy za tym słowem, za tą intuicją. Nie? Walczmy o nas samych jak Mojżesz. Nie? Walczmy o nas samych jak Jezus. Nie? O to, że naprawdę jesteśmy kochani i naprawdę się nadajemy. Nie? I nawet jakbyśmy mieli do przejścia 3 kroki więcej, to to nie jest problem. Amen.